Siemano, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie kodzik PaySafeCard. Jeśli chcecie wygrać standardowo, łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie, że musicie wbić pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie aż piętnaście procent do wpłaty podczas trwającego eventu Summer Festival, więc zapraszam serdecznie, bo też za doładowywanie dostajecie tutaj eventowe punkciki. A przypominam, że w pierwszym linku w opisie <clears throat> macie, widzowie, konkursik na kałaszka za prawie trzysta złotych. Wystarczy, że wpłacicie złotówkę z kodem Esteban. Po prostu w doładuj konto. Tutaj sobie wpisujecie Esteban, tam wchodzicie przez pierwszy link w opisie, no i możecie sobie wziąć udział w konkursie na Asimowa. Wystarczy wpłacić złotówkę, tak jak mówię, więc myślę, że naprawdę warto. A my dzisiaj mamy tysiąc pięćset złotych. No i w poprzednim odcinku otwieraliśmy sobie skrzyneczkę Broken Fang i naprawdę spoko oddało. Udało się też zrobić na koniec koskę, ale dzisiaj zostawimy i dzisiaj pootwieramy sobie pięcioprocentówki. Dawno tej skrzynki, e, bardzo dawno w sumie jej nie otwierałem. I to jest też fajna skrzynka, bo jakby n-, nie ma samych... <clears throat> Przepraszam widzowie za mój głos, nie wiem co się dzieje. Nie ma jakby samych tragicznych itemów, bo jak coś poleci, to może nawet ten redline polecieć, co zwraca skrzynkę. Więc będziemy sobie otwierać po dwie jak na razie, łącznie dziesięć procent na koskę. Zobaczymy, czy chociaż jedną uda się trafić. No i zaczynamy, no i zobaczcie, trafiamy dwa takie itemki, które nie są tragiczne. No będzie to strata, wiadomo, ale nie jest to coś w tym stylu, że, że wiecie, że tracimy cały balans. No ale na pewno, jeśli koska nie poleci, no to jest to pewne, że niestety w tym odcinku stracimy, więc liczymy na to, że kosa się pojawi. Chociaż jedna, mamy tysiąc pięćset złotych, więc troszkę tych skrzyneczek na pewno otworzymy, no ale jak taki, <clears throat> jak taki dropik będzie, no to na pewno nic tutaj nie poleci. No my otwieramy dalej. No i są dwa Cyrexy. No, no w sumie nie no, przy takim budżecie tutaj najdroższa kosa, no takie Boreal Foresty to by musiały polecieć chyba z trzy, żeby się zwróciło. No wiadomo, że będzie ciężko, będzie ciężko. No wydajemy sto dwadzieścia dwa złote za każdy strzał, a jak na razie, no tutaj się nawet koska nie pokazuje, więc wiecie co, pyknijmy se cztery za dwieście czterdzieści pięć złotych. No i daj jedną koskę, daj chociaż jedną koskę, no i nie ma kosy, no i nie ma kosy, jest jedna lepsza M K, no ale to jest tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych, no i to jest strata, no i to jest strata i będą ciężary. Już widzę, że będą ciężary w dzisiejszym odcinku, no ale zobaczymy, może jakimś tam fartem uda się trafić. Trafiamy Auga za sto dwadzieścia osiem złotych, więc tutaj mamy pierwszy profit.
No ale niestety ten profit mi nie zwraca w ogóle, w ogóle, no to jest tylko jeden profit, no, który troszkę ten budżet mi jakoś tam reperuje, ale dobra, wiecie co, walnijmy pięć za trzysta sześć złotych. No daj kosę, daj jedną kosę, pięć procent to nie jest tak mało, nie ma kosy, jest redline, ale to, to nic nie da. sto czterdzieści dwa ziko, no i jedna. pięć procent szans, no kurczę, jak na tyle skrzynek otwartych, ani jednej kosy, no tak średnio, tak średnio bym powiedział. Szkoda, szkoda, bo naprawdę wierzyłem mocno w tą skrzyneczkę. Mamy jedenaście tysięcy punkcików eventowych, to wrzućmy sobie tutaj wszystko do, do tego generatorka jeden jeden cztery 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 i zobaczymy, co dostaniemy ze skrzyneczki. Uwaga, dostajemy ze skrzynki osiemnaście ziko, no lepsze to niż ten cashback pięć groszy, ale mogło być lepiej. No i co? No i trzeba poryzykować, widzowie, trzeba poryzykować na razy dziesięć, bo inaczej no nie widzę tutaj szans, żeby ten odcinek się w ogóle jak, w jakikolwiek sposób zwrócił. Pierwsze mamy prawo dół. Muszę zapamiętywać, bo często na case dropie wiecie jak jest. Prawo dół było, to zostawmy prawą górę jeszcze raz. No ale teraz będzie strona lewa i lewa góra chyba by też nie weszła. No i to już jest groźnie, widzowie, bo nie mamy tak dużo tych itemów. Dajmy znowu tą prawą górę. Znowu się kręci naprawdę spoko, bo jak kręci powoli, to jest jakaś tam, wiecie, no w głowie jakaś szansa, ale dobra, dajmy lewą górę tym razem. I może, proszę, doleć, doleć, doleć! Nie wierzę, no. Na dwudziestu procentach by siadło. Na dwudziestu procentach by, widzowie, siadło. No i co? No i przed nami tak naprawdę dwa upgrade'y. No może, no może trzy, może trzy. Spróbujmy. A jakbym to wrzucił wszystko, no nie, no to nie ma co. Shadow Daggerki jedenaście procent i daj lewą. Daj lewą w końcu. Daj w końcu stronę lewą. No ale to przelatuje i znowu jest prawo dół. Już drugi raz jest dzisiaj prawo dół. Oj, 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 no będą ciężary, powiem wam szczerze. Będą ciężary, dajmy na pięciu procentach stronę lewą. No i to też nie doleci. Kurczę, zauważyliście to, że w ogóle nie daje góry. W ogóle nie daje góry. Teraz przy tych wszystkich upgrade'ach dawało cały czas dół. No tutaj dwa razy była ta lewo góra, ale to była no taka bardziej gdzieś w tym miejscu. To nie było tak, że, hmm, że mogło coś tutaj wylecieć. Dobra. No dobra, no ostatni upgrade, spróbujmy. Może akurat się uda i to dajmy też na pięciu procentach Ursus Doppler i dajmy tą lewą górę. Może akurat.
No ale niestety, znowu jest dół, znowu jest dół. No cóż, czasami tak jest, widzowie. Niestety w dzisiejszym odcinku się nie udało, poprzedni był profit tutaj. No niestety musiał zabrać. Pamiętajcie, że jak macie profit, to już wypłacajcie skiny, nie grajcie nimi dalej. No ja wam przypominam o pierwszym linku w opisie, bo tam macie konkurs na A K czterdzieści siedem Asimowa za prawie trzysta złotych. Wystarczy wpłacić złotówkę z moim kodem, więc zapraszam wszystkich. Dziękuję za wsparcie, widzimy się w kolejnych, no i na razie.